Witam wszystkich z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcinek z naszej serii Od Komuny do Fortuny. I na samym wstępie, z racji, że od dzisiaj macie odcinki codziennie, bo zaczynam ferie, hashtag ferie, ja przypinam ci serduszko, 200 łapek w górę i kolejny odcinek z tej serii. A się spytacie, co to jest, co to się stanęło, co to jest? To jest New Holland, niestety jeszcze nie mój. Jak widzicie, nie jestem w ogóle siebie na gospodarce. Sąsiad wziął, to ten między innymi, od którego brałem pług, wziął właśnie New Hollanda na testy, a ja pożyczyłem mu siewnik. No i on mówi, dobra, to bierz i sobie też potestuj. No i mam go sobie przetestować, zobaczyć, też swoją opinię dla niego dać, bo on jest takim zapalonym fanboyem, trochę New Hollanda i chcę zobaczyć, jaką ja będę miał opinię. Bo właśnie chcę zamienić 912 na coś takiego. No myślę, że nawet ładny sprzęt, ale zaraz sobie przetestujemy. Oa, ale się wszystko zapaliło. Mam nadzieję, że nic nie zepsuje. Panie, jak to się obsługuje? Tu tyle wajch jak normalnie w jakim czołgu. Dobra, o dobra, tu się podnosi, to mnie nauczył, nie? Tu się bieg wcapowuje. I lecimy sobie powoli. O, czekajcie. O, tu są te biegi, dobra. Muszę sobie otworzyć bramę. Może my się kiedyś takiego dorobimy. Piszcie w komentarzu, czy myślicie, że my się takiego dorobimy. Pewnie kiedyś. Ale tak. No niestety nie jest mój, ani nawet nie do mnie na testy przyszedł. No sąsiad jednak trochę bardziej rozwinięty ode mnie. I do niego przyszło. Ale siewnik mu się popsuł i pożyczył ode mnie. A to ja sobie zażartowałem, że może mi zasiać. On mówi, że zasiać to nie, ale jak coś, to może mogę wziąć sobie go od niego pożyczyć. Bo to i tak na testy, on tylko paliwo leje. Jakoś tak nie za szybko będę jechał. Chociaż na polnej na głównej sobie przetestujemy jego możliwości bojowe. Zobaczymy, ile on się rozpędza. O. No ale ciągniczek taki zgrabny. Myślę, że jak kiedyś będę sobie kupywał coś nowego na gospodarę, to myślę, że coś takiego zagości. Chociaż ja bym wolał bardziej case'a z tych mniejszych. A pojadę sobie tędy. Też dojadę. O, trochę nie umiem biegów jeszcze wrzucać. Ale dobra, poszedł jak dzik. O. Jak widzicie, pięknie wszystko. No ogólnie potestujemy sobie. Właśnie na samym wstępie był hashtag ferie. Kto dotrwał do tego momentu, to hashtag siewy damy sobie.
Tutaj pszenicę mam. Tak, dobrze. Chcę w tym roku pszenicę, bo w razie czego to belę komuś sprzedam, bo sąsiad mówił, że jak coś, to on jest chętny. A tutaj tych bel też nie będzie, jeżeli będzie, nie wiem, z 8 to będzie dobrze. Słomy. Kostek to by było w miarę, bo dużo zbierania. Chociaż zobaczymy, może dla siebie już wezmę. Może już do następnych żniw to ja będę krowy miał. Na razie nic nie mówię, ale coś tam planuję właśnie z dofinansowaniami. Właśnie wcześniej tutaj już sobie zagregatowałem, poza odcinkiem resztę. Też nie było 2 dni odcinków. Dla was ten odcinek, który wczoraj mieliście, to dla mnie był nagrany już dawno, dawno temu, tylko nie wrzucony. Po prostu już miałem trochę nerwa na internet, na ludzi w internecie, na samego YouTube'a. O, tutaj już trochę testowałem sosiewnik wcześniej, zanim sąsiad wziął. Ale szczerze wam powiem, że on do 60 jednak jest przyduży trochę. I dobrze, że sąsiad pożyczył mi New Hollanda. Bo już 60, niby to zwykły siewnik, a jednak trochę już średnio dziargało. Dobra. Zobaczymy. Ile to? 13 na godzinę jedzie. Ale ktoś bardzo, bardzo fajnie umieścił licznik, nie, że nie widać. A, trochę bardziej w prawo, znaczy w lewo. O, dobra. Taki siewnik, szczerze wam powiem, mógłby być troszkę lepszy. Ale jakoś tam się sprawuje. W sensie, no większy, mniejsze wymagania mocy mógł mieć. No bo 60 serio pod takie górki już sobie średnio radę dawała. O, więc postanowiłem. Najpierw ten sąsiad przyjechał, później właśnie się dogadali z tym Holandem, więc akurat sobie przetestuję. No według mnie ładny to jest sprzęt. Pracuje się też wygodnie. Amortyzowana kabina, o patrzcie. No tak tego nie widać, ale gdzieś na jakichś wybojach to jest serio widać, że ona jest amortyzowana. Człowiek normalnie płynie, nie siedzi. W 60 teoretycznie też jest, ale nie oszukujmy się. Nie ma co porównywać. To po krzakach nimi będę jeździł, bo zarysuję, jeszcze będę musiał płacić. Dobra. Aha. Bardzo fajny ten siewnik, nie? Tak już ze strony moderskiej. Robi jak podniesiony. Nie wiem, czy to czasami nie jest z ModHuba, nie? I takie mody tam akceptuję, naprawdę. Dobra.
Ale w poślizg wpadł. Widzicie? Przednie koło w poślizg wpada. Dobra. Tutaj troszkę robotaju jest. Dobra. Trochę mogę zamulać, bo dawno jednak 3 czy 4 dni nie nagrywałem, a to jest, jeżeli ktoś nagrywa codziennie i 4 dni nie nagrywa, trochę wypada z tej formy. Już tak język sepleni troszkę, więc przepraszam was za ten odcinek, ale jeszcze dzisiaj nagram pewnie z jeden. Chociaż w sumie może i nie. Zobaczy się. Teraz będą ferie, to będę miał czas. Może jak będzie w miarę oglądalność, to będą po 2 odcinki, tylko że nie tylko z tej serii, ale i z polskiego rolnika. A może i zobaczymy, może jakiegoś dnia sobie zrobimy maraton. Szkoda też, że część widzów pewnie będzie miała do szkoły, bo ferii nie wszyscy mają ferie teraz. To nie wakacje niestety. Najlepszym chyba okresem właśnie na robienie maratonów są święta, bo każdy siedzi w domu i można nawalać tymi odcinkami. Tak jak każdy idzie do szkoły, to ja widzę po wyświetleniach, jakie są wyświetlenia, jak wrzucam w sobotę, niedzielę film, na przykład o tej 12, a jak wrzucam o tej 12, jeszcze o 12 to o 12, to jeszcze takiej zbieżności, to takiej nie ma takiej różnicy. Ale jak wrzucam na przykład o 8, to jest widać, jak się różnią wyświetlenia te początkowe. Też trochę daje chyba te pierwsze wyświetlenia, pierwszy ten czas, na przykład ile w godzinę wyświetleń uzyskał. Ale widzicie właśnie, jaki bujany fajny fotelik. Znaczy bujany, no, amortyzowany. Bujane to może być krzesło. Też możecie mi pisać, są jakieś pomysły na serię, bo szczerze wam powiem, troszkę się wypalam powoli. Chociaż mam kilka fajnych pomysłów, ale dopiero na maszynki, które będziemy mieli dalej, nie? Też pewnie się niedługo wezmę za remont pługa, bo właśnie pozasiewam sobie wszystko i tak dalej. Może nowe nabytki przyjdą, to właśnie się zaczniemy, albo pomiędzy właśnie nowymi nabytkami a tym, to się zaczniemy bawić z pługiem. Tam trzeba pospawać tam. Jeszcze może myślę, że go pomaluję od razu. Siedzę chwilę nad nim, żeby wiecie. Jak już siedzieć, to siedzieć. Ten sąsiad to dobry jednak. Też mu pewnie będziemy kiedyś pomagać. Nie bez tego. W porządku mieć takiego sąsiada. Niby ten ciągnik nie jego, ale jakby chciał, to by nie pożyczył, bo by powiedział, że zepsujesz i co? A ten bez problemu tam. Niepotrzebny mu teraz, mówi bierz, używaj i tyle.
Testy chyba... No to jest tak, nie wiem, czy jak się coś stanie z silnikiem, to... Nie no, na pewno jakaś kara jest. Nie wiem jaka, ale... Bo tak to by przecież wcale tych silników nie szanowali. Jakby szanowali. No w sumie z tego co widziałem niektóre testy na YouTubach albo na Face'ach, to i tak ich nie szanują. Ostatnio gdzieś na grupie na Face'ie widziałem, jak trawę zbierali. To normalnie tam tylko kamienie słychać było. Przy kamienie po prostu coś zgrzytało, nie? Samozbierającej. Właśnie się zastanawiałem, czy kupić nowe maszyny, czy dokupić pola. Ciągnik na razie nie chcę nowego, maszynki może jakieś, czy iść w końcu w krowy, żeby mieć zarobek. Ale żeby iść w zarobek, trzeba kupić i maszynki, i pole. Więc tutaj jest najgorzej. Sąsiad niby ma produkcję mleczną, ale też nie chcę wszystkiego od niego brać, nie? Bo to tak trochę lipa. Dobra, tu sobie. Ła, ale bokiem wpadł. Odcinek nie wiem, pewnie 15-minutowy będzie. Tak do 15, bo nie chcę mieć problemu z wyrenderowaniem, tak jak ostatnio. No. Ja ogólnie nagrywam to w piątek, my w czwartek, jeszcze nie piątek. <laughs> Jutro ostatni dzień dla mnie, do szkoły i wolne. Fajnie, 2 tygodnie, w końcu człowiek pochilloutuje, podpoczywa. Chociaż 2 tygodnie temu jeszcze święta były. Czekajcie, święta? No, coś tam było wolnego. Więc teraz powolutku, bez pośpiechu. Nie ma co się ten. Można sobie ponagrywać. Będę się starał, żeby sobie przez ferie nagrać na zapas, chociaż wątpię, że to wyjdzie. Ale myślę, że tak z 5 odcinków przynajmniej na zapas. Później jak wrócimy do szkoły, to będzie taki zawalenie, że to szok. Też pisaliście mi, żebym kupił Bizona. No i pewnie kiedyś kupię, bo to bez tego się nie obejdzie żadna seria. Ale na razie nie, na razie chcę iść w inne takie przydatniejsze maszynki. No tym sobie obumucę, jak mam na razie jedno pole takie malutkie. A co mi coś większego? Skoro areał ten sam. Wolę właśnie iść w areał, żeby kasa przychodziła. Też się zastanawiałem, czy skoro ten las tak dobrze nam wyszedł, czy by gdzieś nie posadzić drzew, na przykład naokoło pola i wyciąć za kilka sezonów. Myślę, że koszt wypożyczenia takiej sadzarki, bo tam <clears throat> na tartaku chyba, znaczy na tartaku, tam w leśnictwie gdzieś na pewno mają takie sadzarki.
No plus sadzonek trochę trzeba by było zapłacić. Ale myślę, że tak 4-5 z wypożyczeniem tysięcy. A to by przyniosło w dłuższej perspektywie, jakby na przykład tylko te ramki obsiać, to by troszkę przyniosło kasy. Ale nie chcę zrobić z tej serii jakiejś leśniczej, żeby nie było. Więc pewnie sobie pójdziemy niedługo w krówki, tak coś czuję. Bo najbardziej tak, najwięcej jest przy tym roboty, czyli będzie fajne odcinki będą w miarę. I tak dalej. A chciałbym już mieć jakiś w miarę stały zysk, żeby się na tej serii rozwijać. Pana to, pana to, nie? Prawie do rowu wpadłem. Bo wam się nie będzie chciało oglądać, jeżeli na przykład będę wrzucał 30 odcinków z orki tego samego pola tym samym zestawem. Więc, a krowy dają jakąś tam kasę. Też trzeba przy nich siedzieć, no to fakt. A wtedy pewnie gralibyśmy na czasie 15. Co jeszcze? Patrzyłem jakieś pola kupić, to na przykład ta jest do sprzedania obok. Chyba za w miarę racjonalną cenę, z tego co pamiętam. Nie wiem, czy jeszcze coś było. Na pewno jeszcze coś jest. Tylko trzeba by było poszukać, Boże. Bo Boże. Omijaka zrobiłem. Trzeba by było poszukać. No ale też pole takimi maszynami jak ja mam, ten kombajn najbardziej ten. Na razie nie. Na razie bym wolał właśnie kupić jakieś pole, przerobić je na łąkę, albo wynająć od kogoś pole, znaczy łąkę. I w takie coś się bawić. Zobaczymy. Możecie mi pisać, czy mam iść w zielonkowe maszyny, czy mam iść w rozwój takiego gospodarstwa pod uprawy, czy jakieś agregaty nowe i tak dalej. Czy właśnie mam iść w krowy. Też 150 tysięcy jakbym wziął, to pewnie poszłoby w większości na... A też czytałem, że można stare maszyny jakieś kupywać, jeżeli sprzedający jest VAT-owcem. Czyli z tego można by było korzystać też na tej serii. Któryś z widzów mi to pisał, bardzo serdecznie dziękuję. No i to by było dobre, bym sobie na przykład powiedział, że tam za 50 tysięcy kupię sobie maszyny używane, a za resztę kupię sobie krowy, pola i tak dalej. Zobaczymy, ale to jeżeli tak będzie, to będzie dopiero na jesień, te 150. Myślę, znaczy na jesień, no jeszcze za kilka odcinków, bo sobie teraz pokupuję maszynki, chociaż jeszcze zobaczymy. W sumie można by było wziąć te 150, nie? Bo tam zobaczymy, czy się uda w ogóle, <laughs> no tak mówię z pewnością. Ale chyba młody rolnik i tak dalej, więc punktów trochę będę miał.
No się okaże, zobaczymy, zobaczymy, co z tego będzie. Myślę, że w miarę może nam się udać, że jakoś w to pójdziemy. Właśnie chyba po odcinku się tam odczytam i tak dalej. Może sobie weźmiemy. Już na jakiś jeden z następnych. Bo fajny odcineczek by było właśnie z nowych maszyn. Czy z nowych, w cudzysłowie nowych, bo w większości pewnie by były stare. Albo dopiero weźmiemy sobie na wiosnę, zobaczymy. Teraz takiego mam mindfucka, ale się okaże. <laughs> Też trochę smuci mnie to, że chcę dla was robić tego YouTube'a, tych subów, tak niby to przybywa, ale tak. Znaczy chociaż w sumie nie mogę się skarżyć, czasami w miarę ładnie było, to muszę wam przyznać. Ale właśnie, kto nie zostawił suba, to subskrypcja, łapka w górę, hasztagi, żeby podnieść aktywność mojego konta, mojego kanału, wypromować go trochę. Możecie też udostępniać na grupkach, jeżeli ktoś chce. Jeżeli ktoś chce mnie wesprzeć, to link w opisie. Nie wiem, ile ten odcinek ma ten, najwyżej coś powycinam. Bo nie chcę renderować dłuższego niż 15 minut odcinka, bo potem mam krzaki w programie. Ale się okaże, zobaczymy, pożyjemy. Właśnie zbieramy na nowego kompa, więc link masz w opisie. Uff, trzeba się dzisiaj wyspać, więc zaraz się chyba kładę spać. No, prawo, lewo, góra i dół, tak się wyje. Nieważne. <laughs> No i nie wiem, chyba pojadę, zostawię u siebie siewnik, bo już sąsiad zasiał. Nawet go wymył, ale nie wiedziałem, że będę u siebie siał. No tak, znaczy no wiedziałem, że będę siał, ale on nie wiedział, że ja będę, więc... A ja właśnie niestety myjki nie mam, muszę właśnie też nad myjką pomyśleć, bo jednak myjka się przyda. Jakoś z OLX-a by się kupiło po taniości. Myślę, żeby tylko otoczyć, obmyć. Nie wiem, ile ten odcinek ma ten. Ale co, ja się chyba będę z wami żegnał. Ja dosieję jeszcze ostatni hashtag. Hashtag GPS, tak jak tu mamy. GPS-a. Niestety nie działa mi w tym siewniku. Oj, jaka szkoda. <laughs> Nie no, nie wiem jak to działa nawet GPS, ale... Dobra, do następnego odcinka, cześć i papa. Elo, ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć i papa. Łapa, subik, skamacis. Dobra, elo.